Proszę pana, potrzebuję, żeby przesunął się pan na miejsce 32B, powiedziała stewardesa. Jej ton był oschły i stanowczy. Mamy rodzinę, która musi siedzieć razem, a pańskie miejsce jest jedynym dostępnym. Starszy mężczyzna podniósł wzrok ze swojego miejsca przy przejściu. Tego, za które zapłacił więcej już kilka miesięcy wcześniej, z powodu urazu z czasów służby. Zarezerwowałem je z powodów medycznych, powiedział cicho, ale ona nie ustąpiła. Jeśli pan się nie przesiądzie, nie będziemy mogli zamknąć drzwi samolotu. Więc wstał, kuśtykając przeszedł przez przejście i usiadł samotnie między dwojgiem nieznajomych, w bólu. 9 minut później drzwi do kokpitu się otworzyły i kapitan wyszedł na pokład. To, co zrobił później, na zawsze zmieniło znaczenie tego lotu. Witamy w Grateful Stories, miejscu, gdzie opowiadane są historie współczucia i życzliwości. Pozwólcie, że odkryjemy, co naprawdę się wydarzyło. Wczesne wezwanie do wejścia na pokład rozbrzmiało w terminalu C międzynarodowego lotniska w Denver. Była ledwie 6:30 rano, ale Frank Delaney siedział już przy bramce numer 27 od ponad godziny. Dłonie złożone, postawa wyprostowana, cicha, spokojna obecność, która mogła przyjść tylko z wiekiem i dyscypliną. W wieku 78 lat Frank wyglądał dokładnie tak, jakim był. Starszym panem w miękkiej, beżowej kurtce, czarnych spodniach i zużytych butach do chodzenia. Ale jeśli obserwowało się go wystarczająco długo, można było dostrzec jego utykanie, subtelne, ale wyraźne, lewe kolano sztywne. To nie był uraz związany z wiekiem. To była wojna. Frank zarezerwował ten lot 3 miesiące wcześniej. Leciał do Annapolis w stanie Maryland z Rock Springs w Wyoming, by obejrzeć ukończenie Akademii Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych przez swoją wnuczkę, pierwszą osobę w rodzinie, która założyła mundur po nim. Nie zamierzał tego przegapić, dlatego zapłacił więcej, mimo że żyje z emerytury, za miejsce 14C przy przejściu w klasie ekonomicznej premium z wystarczającą ilością miejsca na nogi, by odciążyć chore kolano. To nie był luksus, to była konieczność. Wszedł na pokład zgodnie z grupą, bez zamieszania, bez fanfar, tylko ciche dziękuję skierowane do pracownika przy bramce i pewna dłoń trzymająca się poręczy, gdy schodził korytarzem do samolotu. Gdy dotarł do swojego miejsca, usiadł ostrożnie. Schował małą torbę pod siedzenie przed sobą i westchnął. To była rzadka chwila ulgi, aż do momentu, gdy zaczęło się zamieszanie. 3 rzędy przed nim ktoś machał do stewardesy. Kobiety po trzydziestce, w idealnie dopasowanym uniformie i z wyćwiczonym uśmiechem. Jej plakietka nosiła imię Kayla. Pochyliła się, by porozmawiać z pasażerem. Potem dotknęła tabletu, marszcząc brwi, po czym odwróciła się i ruszyła prosto w stronę Franka.
Przepraszam pana, powiedziała miękko, ale stanowczo. Czy siedzi pan na miejscu 14C? Frank podniósł wzrok. Skinął głową. Tak, proszę pani. Kayla przykucnęła trochę, by znaleźć się na jego poziomie, nadal się uśmiechając. Mamy rodzinę, która została rozdzielona podczas rezerwacji. Matka z dwójką małych dzieci. Obecnie są rozproszeni po trzech rzędach. Pańskie miejsce razem z dwoma obok to jedyny blok, gdzie mogą usiąść razem. Czoło Franka lekko się zmarszczyło. To moje przypisane miejsce. Zarezerwowałem je wcześniej z powodu urazu kolana związanego ze służbą. Uśmiech Kyli nie zbladł, ale zapadła chwila ciszy. Rozumiem, proszę pana. Bardzo doceniamy pana współpracę. To tylko na ten lot. Frank odchylił się do tyłu. Cisza między nimi była napięta. Nie próbował być problematyczny. Wybrał to miejsce świadomie. Zapłacił za nie, bo każde inne oznaczało 5 godzin bólu. Spojrzał w stronę przodu samolotu. Matka trzymająca malucha stała w przejściu, a obok niej dwoje innych dzieci. Potem spojrzał na własne dłonie, pokryte bliznami, ale stabilne. Jaka jest alternatywa? Zapytał cicho. Kayla ponownie dotknęła tabletu. Możemy zaoferować miejsce 32B. Dalej, środkowy rząd. Frank mrugnął. Środkowe miejsce? Tak, proszę pana. To jedyne wolne miejsce. Nie powiedział nic. Pozwolił, by informacja osiadła. Miejsce 32B oznaczało brak miejsca na nogi, brak przestrzeni, ściśnięcie między dwoma obcymi osobami, w pobliżu toalet i turbulencji. Znał układ dobrze. Przepraszam, powiedział spokojnie, ale stanowczo. Naprawdę nie mogę tam siedzieć. Moje kolano nie wytrzyma całego lotu. Uśmiech Kyli lekko zbladł. Rozumiem, proszę pana, powiedziała, ale naprawdę musimy posadzić tę rodzinę razem. Jeśli zdecyduje się pan nie przesiadać, może się okazać, że nie będziemy mogli odlecieć na czas. I oto było. Sugestia, że to on opóźni lot. Frank rozejrzał się. Inni pasażerowie zaczęli się przyglądać. W pobliskich rzędach zapadła cisza. Czuł zmianę, ciężar 100 cichych osądów. Stary mężczyzna odmawiający pomocy. Matka z dziećmi. Samolubny pasażer. Problem. Zacisnął szczękę. Spojrzał na Kylę. To nie do przyjęcia, powiedział cicho. Zanotuję to, proszę pana, odpowiedziała, ale potrzebuję decyzji. Minęła pełna chwila oddechu. W końcu Frank odpiął pas bezpieczeństwa. Wstał sztywno, chwytając oparcie fotela dla równowagi. Z głosem cichym, lecz opanowanym powiedział: Nazywam się Frank Delaney, starszy sierżant, Korpus Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych, emerytowany.
Chciałbym, żeby zanotowano, że oddałem miejsce, które było dla mnie medycznie konieczne. Pod presją. Kayla tylko skinęła głową, już gestem przywołując rodzinę. Frank zebrał torbę i ruszył w stronę tylnej części samolotu. Maluch spojrzał na niego i się uśmiechnął. Frank odwzajemnił delikatny uśmiech. Bez urazy, bez dramatyzowania, tylko rezygnacja. Miejsce 32B było dokładnie takie, jak sobie wyobrażał. Wąskie, ciasne, wciśnięty między studenta ze słuchawkami a biznesmena już walczącego o podłokietnik. Światło nad głową nie działało. Powietrze pachniało środkiem czyszczącym i zwietrzałą kawą. Frank usiadł powoli, skrzywił się, gdy kolano zgięło się bardziej niż powinno. Nie powiedział nic. Położył dłonie na kolanach i zamknął oczy. Nikt go nie zauważył, nikt nie pomógł, nikt nie powiedział słowa, ale ktoś obserwował. Trzy rzędy przed nim, po przeciwnej stronie przejścia, siedziała kobieta po 40. Weszła na pokład tuż przed Frankiem. Laptop na kolanach, marynarka złożona obok. Słyszała wszystko, widziała wszystko i teraz patrzyła na niego, zgarbionego w tym ciasnym fotelu, z jeszcze głębszymi zmarszczkami na twarzy niż wcześniej. Sięgnęła po telefon. Nie po to, by coś opublikować, nie żeby się poskarżyć, ale żeby napisać do znajomej, osoby z działu obsługi klienta w liniach lotniczych. Jej wiadomość była krótka. Pasażer Frank Delaney zmuszony do rezygnacji z miejsca przy przejściu 14C, mimo potwierdzonej rezerwacji i wskazań medycznych. Teraz na 32B, lot 306. Załoga zignorowała sytuację. Proszę eskalować sprawę. Wysłała wiadomość, odłożyła telefon i wpatrywała się w okno. Nie wiedziała, co z tego wyniknie, ale w niektórych momentach nie milczałeś. W niektórych momentach po prostu działałeś, nawet gdy nikt inny tego nie robił. Frank Delaney siedział nieruchomo na miejscu 32B, dłonie splecione na brzuchu, ramiona zgarbione. Środkowe miejsce zawsze sprawiało, że czułeś się mniejszy, ale to było jak znikanie. Jego kolano pulsowało bólem co kilka minut. Przesuwał się nieznacznie, tylko tyle, by ból nie zdążył się zablokować, ale nie było dokąd pójść. Jego lewa noga opierała się niezręcznie o siedzenie z przodu. Brak miejsca, by ją wyprostować. Brak przejścia, w które można by się wychylić. Student po jego prawej miał słuchawki na uszach, zatracony w jakimś filmie. Biznesmen po lewej stukał w klawiaturę laptopa. Jego łokieć wchodził w przestrzeń Franka, jakby mu się należała.
Nikt nic nie mówił, nikt nawet nie nawiązał kontaktu wzrokowego. Frank nie był zły, po prostu zmęczony. Żył wystarczająco długo, by wiedzieć, co znaczy być niewygodnym. To nie było nowe. Trzy rzędy przed nim kobieta w marynarce, Charlotte Hayes, obserwowała kątem oka. Nie otworzyła ponownie laptopa. Zamiast tego studiowała starca, gdy kabina brzęczała wokół niego. Zauważyła jego dłonie, grube kostki, jeden palec lekko wygięty w bok. Nie od starości, od urazu. Spoczywały na kolanach, nieruchome jak kamień, ale napięcie w nich było nie do pomylenia, jakby coś w sobie trzymał. Gniew może, albo żal, a może po prostu oczekiwanie. Gdy stewardesy przeszły korytarzem do ostatnich kontroli, nikt nie spojrzał w jego stronę. Żadnego przepraszam, żadnego uznania, tylko skinięcie głową i pociągnięcie za schowek nad głową, zanim poszły dalej. Telefon Charlotte zawibrował w jej dłoni. Odpowiedź otrzymana. Przekazano do działu operacyjnego. Niedopuszczalne. Poinformujemy załogę kabiny, jeśli eskaluje. Nie oczekiwała wiele, ale przynajmniej próbowała. Drzwi kabiny zamknęły się z mocnym stuknięciem. Rozpoczęła się prezentacja bezpieczeństwa. Frank odchylił się, oczy nadal zamknięte. Gdzieś w szumie silników film instruktażowy mówił o maskach tlenowych, pasach bezpieczeństwa i stolikach. Ale wszystko, co Frank słyszał, to cichy puls wspomnień, jak odległy silnik sprzed lat. Dźwięk butów na ziemi dżungli. Głos młodego mężczyzny krzyczącego o sanitariusza. Moment, w którym jego kolano roztrzaskało się pod ostrzałem. Znów się poruszył i skrzywił. Jego dłoń sięgnęła do podłokietnika, ale nie było go tam. Łokieć biznesmena nadal tam tkwił. Niewzruszony. Frank nic nie powiedział. W kokpicie kapitan David Miller poprawił zestaw słuchawkowy. Były pilot sił powietrznych, 23 lata służby, 11 tysięcy godzin lotów. Człowiek precyzji i nawyków wykutych ze stali. Jego drugi pilot czytał listę kontrolną przed startem, gdy wieża kontroli lotów dała zgodę na kołowanie. Wtedy na jego konsoli zapaliło się czerwone powiadomienie: zgłoszenie pasażera od działu PR. Zmarszczył brwi i stuknął w ekran. Pasażer FrankDelaney, lot TC30. Problem. Weteran zmuszony do opuszczenia miejsca z powodów medycznych. Niżej widniało nazwisko, które rozpoznał. Charlotte Hayes, diamentowy elity, doradca PR. Mrugnął. Delaney. To nazwisko uderzyło go jak piorun. Odwrócił się na fotelu. Wstrzymaj kołowanie, powiedział. Drugi pilot spojrzał zaskoczony. Kapitanie? Ale David już odpinał pas. Zostań tutaj. Wrócę za 3 minuty. Wyszedł wąskim korytarzem za kokpitem i dał znak głównej stewardesie, która przesadziła pasażera z 14C.
Stewardesa, starsza kobieta o imieniu Arlene, zawahała się, wskazując w tył. Mężczyzna został przesadzony, by zrobić miejsce rodzinie. Jest na 32B. David kiwnął głową. Bez złości, bez osądu. Tylko determinacja. Poprawił mankiety munduru, wygładził złote pasy na ramionach i ruszył. Charlotte zobaczyła go pierwsza. Cała kabina jakby poczuła zmianę energii, gdy otworzyły się drzwi kokpitu. Pasażerowie się odwracali, opuszczali telefony. Obecność Davida Millera nie wymuszała uwagi. Ona ją zdobywała. Kroki miarowe, wzrok uważny, spokojny i skupiony. Zatrzymał się przy rzędzie 32. Spojrzał w dół. Frank Delaney siedział z lekko przymkniętymi oczami, zaskoczony nagłym cieniem. Spojrzał w górę i zamarł. Kapitan stał wyprostowany, nieskazitelny mundur, oznaki lotu, srebrne skrzydła. I wtedy bez wahania kapitan David Miller podniósł prawą dłoń i złożył oficjalny wojskowy salut. Powietrze w kabinie się zmieniło. Charlotte poczuła to pierwsza. Cisza była absolutna. Oczy Franka przeszukiwały twarz mężczyzny. Zdezorientowane, niepewne. Sierżant Frank Delaney, powiedział kapitan, głos czysty i niewzruszony. W imieniu Transcontinental Airlines oraz jako współtowarzysz broni składam najszczersze przeprosiny. Frank mrugnął. Nie powinien pan być proszony o opuszczenie miejsca. To był błąd i naprawimy go. Pasażerowie szeptali. Ktoś powoli opuścił stolik, obserwując. David odwrócił się do przejścia. Czy na pokładzie jest panna Kayla Bennett? Młoda stewardesa, teraz blada, wyszła z kuchni. Tak, panie kapitanie. Osobiście odprowadzisz sierżanta Delaneya na miejsce 1A. Kayla zawahała się. Kapitanie, klasa pierwsza. Jeśli 1A jest zajęte. David przerwał. Poprosisz o ochotnika. Jeśli nikt się nie zgłosi, wyjaśnij, że kapitan tego samolotu prosi o to miejsce w imieniu odznaczonego weterana. Frank zaczął się podnosić, ale David uniósł dłoń. Proszę pozwolić nam to naprawić. Należne jest panu chociaż tyle. Frank siedział osłupiały. Charlotte to widziała. Iskrę niedowierzania i coś jeszcze. Uznanie, wdzięczność. Wstał powoli, ostrożnie. Kolano lekko się ugięło, ale David podtrzymał go za łokieć. Biznesmen obok odsunął się, teraz już zakłopotany. Student zdjął słuchawki. Wstyd malował się w jego oczach. Ruszyli w stronę przodu samolotu. David spojrzał za siebie i skinął głową Charlotte Hayes. Ich spojrzenia się spotkały. Nie wymienili słów. Nie były potrzebne.
Charlotte opadła z powrotem na siedzenie, oddech uwiązł jej w gardle. Nie była pewna, czego dokładnie potrzebowała, by to zobaczyć, ale wiedziała, że coś głęboko w jej piersi właśnie się uspokoiło. Tak jak uspokaja się tylko wtedy, gdy sprawiedliwość długo opóźniana w końcu nadchodzi. W momencie, gdy Frank Delaney wkroczył w przejście, coś się wydarzyło. Nie dramatycznie, nie głośno, ale niezaprzeczalnie. Ludzie się poruszyli. Biznesmen, który wcześniej nie zwrócił na niego uwagi, teraz przesunął się niezręcznie, oczy spuszczone. Młody człowiek przy oknie wstał szybko, mamrocząc. Przepraszam pana, proszę pana. Choć Frank niczego nie żądał. Kapitan Miller nie puścił jego łokcia, dopóki nie miał pewności, że Frank stoi stabilnie. Potem spojrzał na Kylę, która zamarła w połowie przejścia. Tablet trzymała jak tarczę. Panno Bennett, powiedział spokojnie, miejsce 1A. Teraz. Tak, kapitanie, odparła, głos cichszy niż wcześniej. Ruszyła przodem, prowadząc drogę. Frank szedł powoli, z trudem. Każdy krok był sztywny, ostrożny. To kolano nie było w porządku od 50 lat i pewnie już nigdy nie będzie. Ale teraz szedł. Z godnością i powagą mijał kolejne rzędy, a każdy, obok którego przechodził, czuł to. Pasażerowie odwracali się, niektórzy szeptali, inni po prostu patrzyli. Jeden mężczyzna, w średnim wieku, z czapką z daszkiem na kolanach, sięgnął dłonią do piersi i położył ją na sercu. Cichy salut. Charlotte Hayes siedziała nieruchomo, złożone ręce spoczywały na kolanach. Wstrzymywała oddech. Tym razem nie sięgnęła po telefon. Po prostu patrzyła, z oczami pełnymi emocji. Samolot nie był jeszcze w ruchu, ale coś się zmieniło. Gdy dotarli do rzędu pierwszego, Kayla zatrzymała się. Odwróciła się w stronę pasażera już siedzącego na miejscu 1A, mężczyzny w wyprasowanym polo, popijającego wodę z markowanej butelki, całkowicie nieświadomego dramatu rozgrywającego się za jego plecami. Przepraszam, proszę pana, powiedziała niepewnym głosem. Musimy zmienić pana miejsce. Mężczyzna zamrugał zdezorientowany. Co? Polecenie kapitana, odparła. Odwrócił się i zobaczył Franka. Zobaczył paski na znoszonej torbie, wiek na twarzy, cichą, głęboką zmęczenie. Mężczyzna skinął głową. Nie protestował, nie zadawał pytań. Po prostu wstał. Proszę pana, powiedział do Franka cicho. To zaszczyt. Frank nie wiedział, co odpowiedzieć. Tylko skłonił głowę z wdzięcznością. Kapitan Miller odwrócił się znów do Kyli. Gdyby to miejsce nie zostało oddane, powiedział na tyle głośno, by usłyszało go pierwszych 6 rzędów, przydzieliłbym mu fotel mojego drugiego pilota. Zawiesił głos. A gdyby i ten nie był dostępny, oddałbym swój.
Usta Kylie lekko się rozchyliły, ale nic nie powiedziała. Ta deklaracja nie była skierowana do niej. Była dla wszystkich, którzy słuchali, a słuchali wszyscy. Frank usiadł w przestronnym, skórzanym fotelu 1A. To nie chodziło tylko o dodatkowe miejsce na nogi. Chodziło o kąt siedzenia, o ciszę, o godność. Załoga przyniosła mu koc, świeżą butelkę wody, przeprosiny. Ale to nie to go złamało. To był głos gdzieś z połowy przejścia. Młody mężczyzna wstał. Końcówka trzydziestki. Ogolona głowa. Dżinsy i bluza z kapturem. Głos mu drżał. Sierżant Delaney? Frank odwrócił głowę. Służyłem pod panem, powiedział mężczyzna. Camp Leatherneck, 2006. Frank patrzył, a jego wyraz twarzy powoli łagodniał. Kapral Reeves, powiedział tamten. Uratował mi pan życie. Nigdy nie mieliśmy okazji. Głos mu się załamał. Zamrugał szybko. Próbował powiedzieć coś jeszcze, ale nie dał rady. Tylko skinął głową, klatka piersiowa unosiła mu się ciężko, po czym znów usiadł. Łzy spływały cicho po jego twarzy. Frank odwrócił wzrok, z zaciśniętą szczęką, ale cisza wokół niego znów się zmieniła. Tym razem nie była to cisza wynikająca z dyskomfortu. To była cisza pełna szacunku. Kapitan Miller podszedł do mikrofonu, przestawił przełącznik i przemówił. Panie i panowie! Jego głos rozbrzmiał po kabinie, spokojny i zdecydowany. Zanim odlecimy, muszę złożyć krótkie oświadczenie. Każda głowa się odwróciła. Dziś popełniono błąd. Człowiek, który służył temu krajowi, który nosi widoczne i niewidoczne blizny tej służby, został poproszony o oddanie swojego miejsca. Nie przez błąd linii lotniczych. Przez politykę, która przedkłada wygodę nad honor. Zamilkł na moment, pozwalając, by słowa zawisły w powietrzu. Chcę, żeby to było jasne, powiedział. Nie wystartujemy, dopóki niesprawiedliwość siedzi cicho w naszej kabinie. Po samolocie przetoczył się szept. On, kontynuował, sierżant sztabowy Frank Delaney jest weteranem Korpusu Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych. Walczył w Khe Sanh, Wietnam. Nosił mundur dłużej niż większość z nas oddycha. Nie prosił o specjalne traktowanie. Po prostu chciał zachować miejsce, które zarezerwował, żeby jego noga, zraniona w służbie, nie zdrętwiała. Zrobił pauzę. Zawiedliśmy go. Głos Davida zmiękł, ale nie zadrżał. Ale nie zostawiamy swoich, ani w walce, ani na wysokości 30 tysięcy stóp. Spojrzał wzdłuż przejścia, w stronę Charlotte, w stronę weterana, który wciąż płakał cicho dwa rzędy za nią, w stronę pasażerów, którzy wcześniej odwracali wzrok, a teraz siedzieli wyprostowani. A jeśli to oznacza, że ten lot opóźni się o 10 minut, dodał, to przyjmę każdą z tych minut z dumą. Wyłączył mikrofon.
Kabina, dotąd wstrzymująca oddech, wybuchła oklaskami. Niegłośnymi, niewymuszonymi. Zaczęło się od jednej pary rąk, potem kolejnej i kolejnej, rząd po rzędzie, sekcja po sekcji. Fala wdzięczności rozlała się po samolocie. Frank nie uniósł ręki, nie skłonił głowy, po prostu siedział, wciąż cicho, ale tym razem widziany. Charlotte otarła kącik oka i po raz pierwszy od lat uwierzyła w coś, o czym niemal zapomniała. Honor nie znika. On po prostu czeka na właściwy moment, by znów się podnieść. Samolot wylądował tuż po południu w Annapolis, Maryland. Koła delikatnie musnęły pas startowy, a promienie słońca wpadły przez okna jak ciche błogosławieństwo. Pasażerowie zbierali swoje rzeczy i wstawali z miejsc. Frank Delaney pozostał na miejscu 1A. Dłonie spokojnie spoczywały mu na kolanach. Tym razem się nie spieszył. Nie czuł się zapomniany. Kiedy załoga dziękowała mu przy wyjściu z samolotu, nie robili tego z przyzwyczajenia. Naprawdę to czuli. A kiedy Charlotte Hayes mijała go na rękawie prowadzącym do terminalu, po prostu dotknęła jego ramienia i szepnęła: Przypomniał pan nam wszystkim, kim mamy być. Jego wnuczka czekała przy taśmie bagażowej. Mundur podchorążej, wyprasowany na kant, w rękach trzymała własnoręcznie zrobiony transparent z napisem Witamy, dziadku Franku. Gdy zobaczyła go kulejącego w jej stronę, upuściła znak i pobiegła. Nie osłonił się. Pozwolił jej objąć się z całej siły, jak fala uderzająca o mur morski. Twoje kolano! Zapłakała, cofając się. Miałem gorsze, uśmiechnął się. I po raz pierwszy od bardzo dawna ten uśmiech sięgnął aż do jego oczu. Siedzieli razem przez wiele godzin tego popołudnia. Pytał o jej naukę, przydział na statek, plany po ukończeniu szkoły. Ona zapytała, co się wydarzyło w samolocie. Zdezorientowana SMS-ami i powiadomieniami, które zaczęły się już pojawiać. Frank ujął to prosto. Miałem złe miejsce. I ktoś wstał. Kiwnęła tylko głową, ale później tej nocy, gdy zobaczyła nagranie w internecie, to, które ktoś zarejestrował z przemówieniem kapitana Millera przez interkom, rozpłakała się. Znów go przytuliła. I tym razem nie puściła. Tydzień później Frank otrzymał list pocztą od Transcontinental Airlines. W środku oficjalne przeprosiny, pełen zwrot kosztów lotu i kartka: Drogi panie Delaney, od dziś jest pan honorowym gościem Transcontinental Airlines na zawsze. Bez kodów rezerwacyjnych, bez opłat. Proszę tylko powiedzieć, dokąd pan leci, a my tam pana zabierzemy. Rada Weteranów TCA.
Złożył list na pół, dwa razy. Położył go obok flagi w swoim gabinecie i nie powiedział ani słowa. 2 tygodnie później przyszedł kolejny list, tym razem odręcznie zaadresowany. Pieczęć w rogu, Departament Armii, Biuro Akt Wojskowych. W środku krótka notatka maszynopisem. Otwarto ponownie jego akta personalne. Po przeprowadzeniu publicznego dochodzenia emerytowany oficer obecnie pracujący w archiwum natrafił na dawno przeoczony raport operacyjny z Wietnamu, luty 1968 roku, Khe Sanh. Raport dokumentował, że sierżant sztabowy Frank Delaney wyciągnął sześciu rannych Marines z płonącego pojazdu pod silnym ostrzałem wroga, sam, z kolanem już rozerwanym przez odłamek. Akta zostały oznaczone jako niekompletne i zaginęły w chaosie tamtego roku. Teraz zostały przywrócone. Na dole listu widniał podpis: generał James E. Lockhart. A na drugiej kartce odręczna wiadomość: Frank, byłem kapralem Tuber 3 w tym pojeździe. Nie znasz mnie, ale ja znam ciebie. Każdego dnia, odkąd żyję. Dzięki temu, co zrobiłeś, wróciłem do domu. Założyłem rodzinę. Zbudowałem życie. A wszystko to dzięki Marinesowi, który utykał bardziej niż ja, ale odmówił, by mnie zostawić. Dziękuję ci. Nigdy nie byłeś dla nas niewidzialny. Generał J. Lockhart USMC, w stanie spoczynku Frank, siedział z tym listem bardzo długo. Bez słów, tylko cisza i oddech. Gdzie indziej, w cichym domowym biurze w Richmond w stanie Virginia, Charlotte Hayes spokojnie pisała na swoim laptopie. Nie koloryzowała, nie dramatyzowała, po prostu opisała wydarzenia, które się zdarzyły. Człowieka, który został poproszony o zmianę miejsca. Kapitana, który stanął w obronie. 1000. Ciszę, która zmieniła się w owację na stojąco. Wysłała tekst do lokalnego wydawnictwa. Został przyjęty. Lokalne media go opublikowały. Potem ogólnokrajowe. Do końca tygodnia salut na 32B stał się nagłówkiem. Historią czytaną na apelach szkolnych. Postem wydrukowanym i przypiętym na ścianach setki placówek weteranów. Zdjęcie Franka, siedzącego w jednym z nich, z pochyloną głową, z promieniami słońca delikatnie opadającymi na jego spracowane dłonie, stało się pewnego rodzaju ikoną. Nie sławy, pamięci. Frank Delaney nie zmienił się zbytnio po tym wszystkim. Wciąż mieszkał w tym samym małym domu w Rock Springs. Wciąż pił czarną kawę. Wciąż kuśtykał każdego ranka po listy, nawet jeśli bolało. Ale coś w nim się zmieniło. Trzymał głowę odrobinę wyżej, gdy szedł. Nie cofał się, gdy podchodzili nieznajomi, a czasami, gdy siadał na werandzie o zmierzchu, obserwując, jak słońce znika za wzgórzami, uśmiechał się.
Nie dlatego, że był dumny, ale dlatego, że po raz pierwszy od bardzo, bardzo dawna czuł się zauważony. Nie wszystkie poświęcenia mają swoje medale. Nie wszystkie bitwy kończą się sztandarami. Ale czasem wszystko, czego potrzeba, to jeden głos, który powie: pamiętamy, a wtedy miejsce staje się czymś więcej niż miejscem. Staje się czymś świętym. Powrotem do godności, powrotem do honoru, powrotem do domu. W naszych najciemniejszych chwilach dobroć wciąż znajduje drogę. Często w najcichszych zakątkach. Nie każdy, kto pomaga, szuka uznania. Niektórzy po prostu muszą wiedzieć, że dziś ktoś nie pójdzie spać głodny. I czasem tylko to wystarcza, by zmienić czyjeś życie. Możesz zapomnieć tę historię, ale jeśli nikt jej nie opowie ponownie, historia na zawsze milczy. Zasubskrybuj Grateful Stories. Tam, gdzie honor znajduje sprawiedliwość, dobroć zostaje zapamiętana, a żaden akt cichego bohaterstwa nie zostaje zapomniany.